Dzień dobry moi drodzy. Idę dzisiaj do jednego z fajniejszych szperaczków w Katowicach i postanowiłam po tym spacerku iść oczywiście na śmietniczki. Mam nadzieję, że w szperaczku też coś ciekawego wynajdę. Może jakiś kilim, firanka szydełkowa. Też moje klimaty. No a później zobaczymy, jak się śmietniczki ułożą. Trochę jestem nie w formie, mam katar. Przeziębienie się zbliżyło dość mocno, ale walczę. Pozdrawiam serdecznie. Witajcie moi drodzy. Chciałam Wam zaprezentować dzisiaj mój pierwszy odcinek Lumpex Damy. Obiecałam Wam kiedyś, że otworzę kanał o szperaczku. Niestety nie wiem, gdzie mam się tutaj wyeksponować, bo każde miejsce w domu mi nie pasuje. No ale stwierdziłam, że to będzie najlepsze. Jak już Wam wczoraj mówiłam, wybierałam się do szperaczka, później na śmietniczki. Ale co kupiłam w szperaczku? W szperaczku kupiłam ten sweterek. Później zrobię jego zdjęcie z kieszonkami. I on jest taki beżowy, a do tego miałam już wcześniej spodnie w paski, też z odcieniem beżu, więc świetnie się skomponowało. I do tego mam beżowe butki. Nie wiem, czy je tam widać. O, może tak. One są troszkę z takim świeceniem. Też są ze szperaczka, ale nie z wczorajszego zakupu. Do tego dzisiaj sobie ubrałam, oczywiście musiałam się wybrać w tym, co kupiłam, moją kurteczkę. Ona jest imitacja wężowej skóry. Tu może przy lampie lepiej widać. I apaszkę brązową we wzory troszkę inne niż spodnie. Kurczę, źle tą lampę ustawiłem, ale następnym razem będzie lepiej. I tak się wybrałam. Wybrałam na miasto. Muszę się nauczyć na filmikach Craft D, czy jakoś tak to się nazywa, są lekcje wiązania apaszek, robią z nich cuda, sukienki, spódnice, nakrycia głowy, szale, różne rzeczy. Ja tego nie umiem, muszę się nauczyć. Tak wygląda mój zestaw.
I co jeszcze? A, kupiłam sobie takie słodziaśne porteczki misiowate. Bardzo przyjemne gatunkowo. Taki fajny misiu. I stwierdziłam, że będzie mi pasować jak ulał do takiego zestawu, do bluzy z minionką. Ja może jestem stara, ale trochę szalona, więc ten zestaw pasuje mi idealnie. Może jak go ubiorę, to zrobię Wam zdjęcie. Wypadałoby zrobić jakieś zdjęcie. Do tego jeszcze kupiłam taki czarny sweterek. Czarny sweterek. Taki trochę pierzasty. I ten czarny sweterek też kupiłam za jakieś... Kosztował 23 zł, ale upust jest... Wczoraj był 65%, więc no policzcie sobie sami, ja nie będę liczyć, ponieważ kupiłam hurtem większą ilość. I jeszcze taki różowy sweterek opadający. Świetny będzie do białego golfu. Zrobię fotki, to wrzucę. I sukienkę. Sukienkę kupiłam sobie z Nexta. Nexta. Widzicie? Widać Next. Kurczę, mało tu widać. No ale tu pisze Next. Rozmiar 20 niestety. Ale ma śliczny wzór. Czerwone kwadraciki. Zrobię fotkę, to wrzucę oczywiście. Skomponuję to z czerwonymi rajtuskami i z glanami. Ten zestaw wydawało mi się, że będzie wyglądał lepiej. Z tego względu, że pasuje kolorystycznie bardzo dobrze i świetnie się w nim czuję. Ale trochę mam wrażenie, że wyglądam jak Obelix z filmu Asterix i Obelix, pewnie pamiętacie. Teraz tak, co jeszcze kupiłam? Kupiłam szydełkowy, ogromny obrus z dziurami. Wiecie, czemu go kupiłam z dziurami? Po pierwsze, te dziury da się zrobić, bo się je łapie nitką i się ściąga te wszystkie urwane niteczki i robi się taki fajny wzór, jaki był. Albo wycina się takie kółeczka Wycina się, one się nie porwią, ponieważ każda jest osobno montowana, a jakby się nawet miały rwać, to można je podszyć i rzuca się kolor i robi się dekupaż na co chcecie. Na ramę, na chlebaki, na półki, na co tam jeszcze można zrobić, skrzyneczki. Ja to kupiłam z myślą na ramę, ale najpierw spróbuję uratować. Jak uratuję... O, patrzcie, jaka z tego by była fajna sukienka. Coś można nawet pomyśleć o sukience. Jak uratuję, to nie będę ciąć. Jak nie uratuję, to będę ciąć. Ale że przyszedł mi właśnie pomysł na sukienkę wełnianą albo sweter, to się jeszcze może zmienić. Nieźle, co? Nawet tak to wygląda. Okej. I kupiłam jeszcze obrus. Obrus już pocięłam. Już pokażę Wam taki krótki filmik, który już wczoraj zrobiłam. Ale wyszło mi coś takiego, bo to jest brzeg obrusu. To jest maszynowe, ale wczoraj już zrobiłam próbkę i na złote sprayem pomalowałam. Nie mam przy sobie, zapomniałam przynieść. Nie będę teraz szukać, ale wystarczy pomalować sprayem, kupić klej i znowu możecie dekupażować skrzyneczki, półeczki, lusterka, co tam tylko chcecie. Pięknie wychodzi. Pod spodem można zrobić białe tło, to można zrobić złote, różowe, zielone, co kto lubi. Tego mi wyszło dość sporo, więc będę miała na jakiś czas. Cały obrus, on był taki metrowy, tu mi zostały ścinki z tego obrusu. Myślałam, żeby to wyrzucić, ale wiecie co zrobię? Zamoczę to w betonie i wyjdzie rzeźba, instalacja, performance. Nie wiem jeszcze kiedy oczywiście, ale będzie. No i tu właśnie mam taki przygotowany obraz. Obraz jest ze śmietnika. Słoneczniki Van Gogha. O, tu przy lampie lepiej widać. Obraz jest dość podniszczony. Ma tutaj takie zacieki. Tutaj zacieki, więc muszę go podmalować. Ale ramę, moi drodzy, pomaluję i zrobię ten dekupaż. Wiecie, jak będzie ładnie?
O. Oczywiście to będzie wycięte odpowiednio na całej ramie. To będzie złote. Rama będzie biała. Obraz będzie podmalowany, będzie wyglądać bosko. Tak mi się wydaje. Sami ocenicie, jak wy, to się pochwalę. Tak to wygląda. Czy ja się jeszcze mam czym Wam pochwalić? No dzisiaj szperaczkowo to chyba nie. Więc zostajemy przy moim zestawie Obelixa. Nie jest taki zły, podoba mi się. O, ten odcień jest taki brązowy. Spodnie są bardzo przewiewne, bardzo przyjemne w dotyku. Na gumeczce takiej, do tego jest sznureczek ozdobny. Bardzo to fajnie wygląda. Tutaj te kieszonki jeszcze. Jestem bardzo zadowolona. Bardzo wygodny zestaw. Ja mam 47 lat. No, nie robię sobie operacji plastycznych, nie mam kasy, ale gdybym mogła, to bym sobie zrobiła. No i tak nie jest chyba tak najgorzej. No w tym świetle to okropnie. Muszę tą lampę przestawić jakoś. Andrzejek mi zrobił na jedno światło, bo się pilot zepsuł. Ale jest. Oczywiście ze śmietnika. Pokazać Wam? Widzieliście już tą lampę na kanale hasiok.pl, jeżeli ktoś ma możliwość, to jak ją ustawić, żeby była dobrze. O, tak jest dobrze. No. O. No, tak dużo lepiej. No i tak, moi drodzy, wygląda LumpexDama. Następne filmiki już wkrótce. Pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście jestem bez makijażu, żebyście sobie nie myśleli. Na razie, pa.